Słuchajcie, widzowie, wyprowadzamy się ze Smilelandii, idziemy dokądś indziej, do pewnego starego, bardzo starego miejsca, które mam w serduszku, które kocham, a tam nas nie było bardzo, bardzo dawno i mogło się zmienić. A zobaczycie dokąd. I tutaj już jest wyprowadzka u Alka, który wykłada swoje rzeczy na zewnątrz. Patrzcie, ile kartonów tam ma. I Patty, tak samo tam w oddali, i Sebek. Zobaczmy, co oni pakują, co oni zabierają ze sobą. Zaraz pójdziemy też siebie spakować. Schodzimy na dół po tęczy. Ziu! O, lecimy sobie elegancko i chodźmy do Alka. A wy kliknijcie łapeczkę w górę. Ej, zróbmy szybko wyścig na łapeczkę w górę. Kto będzie szybszy? Klikajcie łapeczki za 3, 2, 1. Start, biegniemy szybciutko. Klikajcie łapeczki, bo będę pierwszy i już jestem. <laughs> To był szybki wyścig na łapeczkę. Klikajcie. Kto jest ciekawy, to klika łapeczkę, bo pójdziemy. O, Alek akurat otworzy. Cześć, Alek.
Siema, co tam, jak tam, pakujesz się?
Pokaż mi, co ty tam bierzesz do wyprowadzki. Jakie rzeczy bierzesz, co?
To chodź, chodź, pokażę ci, chodź.
Zobaczcie tylko, jaki to jest wielki koc! Zakrywa mnie całego! Ale też mam do niego nawet poduszkę. Gdy się na niej położycie, to zaśniecie od razu. Nawet mam skarpetki i grafika tak samo jest z dwóch stron. Nawet fajną, milutką czapkę. Uśmiechnięta jest taka jak ja. Ale teraz najważniejsze, to zdjęcie, które widzicie z moim autografem i już niedługo zniknie. Nie będzie takiego zdjęcia i się nie pojawi. Będzie tylko inne, więc ostatnia szansa na zdobycie. Wpadajcie na sklep SmileSlow Team!
Patrz, patrz, patrz.
Sprawdźmy, co Alek bierze, za jakie rzeczy do wyprowadzki. Jestem tego ciekawy, co ma w tych kartonach, co tutaj w środku się znajduje. Alek, pokaż nam, co ty bierzesz?
No chodź, pokażę ci, pa. Tu już kuchnię spakowałem, tu miałem normalnie stół i wszystko.
Co bierzesz, co bierzesz? Wow, kuchnię. Kuchnię zabrał, okej.
Miałem lodówkę tutaj w tym miejscu.
Dobra, ale pokaż nam, jakie rzeczy bierzesz, jakie kolejne rzeczy bierzesz.
No tutaj dalej kuchnię zbieram, pa. Tu kuchnię zbieram dalej.
Całą kuchnię? Nie, no szafki zostaw, szafki poważnie, to one mogą być, tak długo się nie wyprowadzamy.
No ale marchewkę wezmę, dobra, dobra. O.
Ej, szafki to bez przesady, szafki mogą zostać, on bierze nawet szafki.
Tu akwarium biorę.
Ej, meble mogą zostać, bo dlatego, że my tu wrócimy. My się wyprowadzamy na jakiś czas. Nie wiem na jak długo, ale no zobaczymy, ta wyprowadzka może być też duża. Okej, co Alek bierze? Sprawdźmy, co Alek bierze, jestem ciekawy.
No wziąłem trampolinę jeszcze tutaj, trampolinę wziąłem.
Okej.
Tutaj biorę jeszcze telewizor, bo zapomniałem, o dobra.
Dobra, wziął telewizor, no pokazuj jakie rzeczy, no.
Tu jeszcze szafę miałem, sofę, o bieżnię wezmę jeszcze, czekaj, o tutaj.
Okej, jeszcze bierze bieżnię, dobra, zabiera <laughs> całą bieżnię. Co ty będziesz biegał u siebie? Serio?
Tak, będę biegał, o czekaj, jeszcze do toalety, jeszcze do toalety.
Okej, będzie biegał, nawet wziął bieżnię. A co bierzesz tutaj?
Ale tu nie wchodź, tu nie wchodź.
A co? Ej, ja to muszę zobaczyć, co ty bierzesz, co bierzesz?
Ej, ale nie, nie, nie. No,
Ile balonów tu jest? Co jest? Co ty masz tyle balonów?
no właśnie balony chciałem wziąć ze sobą.
Ej, tyle ile balonów tutaj jest, to tyle musi być subskrypcji. Pamiętajcie też, widzowie, o subskrypcji, zostawcie subika i łapeczkę. Tyle ile jest balonów, jestem ciekawy, czy dacie radę. Dobra, i teraz Alek zbiera mnóstwo balonów, nie wiem po co mu.
Jak chcesz, możesz mi pomóc zbierać te balony.
No ja patrzę, co ty bierzesz, no. Co jeszcze dalej oprócz balonów bierzesz?
Dobra. A dasz mi chwilę?
Nie, no nie, no teraz... <laughs> Alek, no co bierzesz?
No dobra, to teraz nie musi lat, ale to...
Kibel bierzesz?
No a gdzie będę robił psi psi i psia psia i...
<laughs> A po co? A po co ci kibel? Ej, serio, czy ty bierzesz kibel?
<laughs>
No, a gdzie będę a bo wiesz co, jeszcze to wezmę, o.
Nie no, on bierze kibel, no naprawdę. Ej, to ty nawet w czasie jazdy wyprowadzki też musisz na kibel chodzić cały czas?
Ja się wannę do bagażnika ci wsadzę.
On cały czas... <laughs> Ale słuchajcie,
Patrz, taką wannę w bagażniku będziesz miał.
Alek ma problemy z pierdzeniem. <laughs> On nawet musi w czasie jazdy. Dobra, co jeszcze bierzesz?
Utknąłem. Czekaj, utknąłem w szafie, pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi!
Co ty robisz? To nie wytrzymię, serio. Ej, chodź tu, cześć, ściągnę cię.
No rozwal tą szafę, no.
Serio, ty wchodzisz do... Ty zaklinował się w prysznicu.
Zaklinowałem się, o.
Dobra, okej, pomogłem, dobrze. Co jeszcze bierzesz?
Dzięki. No lustro, bo ja taki piękny jestem, to muszę patrzeć.
Lustro bierzesz, okej, lustro, co jeszcze?
Dobra, czekaj, czekaj, idę do góry, do góry idę.
A zębów ty nie myjesz? <laughs>
Myję zęb, a no faktycznie.
Ej, myślałem, że to tak nie będziesz, myślałem, że ty zębów nie myjesz.
No ale to myłem palcem. Dobra, mam.
No dobra, okej, wziął, okej. Co jeszcze Alek bierze?
Dobra.
Jestem ciekawy. A zaraz też pójdziemy do Sebka, zobaczymy, co Sebek bierze, zobaczymy, co Patty bierze i zobaczycie, co ja wezmę.
No.
I wtedy się wyprowadzamy. Więc chodźmy jeszcze zobaczyć Alka szybko, zaraz idziemy do Patty, Sebka.
Dawaj na górę, górę dawaj, chodź szybko.
Okej, co jeszcze Alek bierze? To jest w ogóle ciekawe, jakie rzeczy ze sobą zabieramy, bo one są ważne, ale dużo też wszystkiego nie możemy zabrać, bo miejsca nie mamy w samochodzie.
Moje studio biorę, pan, moje komputer.
To tirem będziemy musieli podjechać. On bierze... A, komputer najważniejszy, no tak, bo żeby nagrywać dla widzów, nie?
Będę... No dokładnie, odcinki będę nagrywał.
Okej, bierzemy stanowisko, tak, to jest akurat ważne, żebyśmy mieli też dla was co nagrywać.
No dokładnie.
Okej, wziął jeszcze tutaj.
Ja muszę 200 tysięcy wbić w tym roku. No.
200 tysięcy subów, ja. A co jeszcze bierzesz?
No tak, no dobra.
Wszystko?
Ubrania, szafę, szafę jeszcze, czekaj, szafę.
A co masz w szafie, pokaż.
No w szafie, a to tam...
Co ma, ej, pokaż jakie masz ubrania, weź pokaż.
Tu mam ubrania, pa, tutaj mam buciki.
Pokaż, co to jest, jakieś spódniczki? Ej, co to? Co jest, ty nosisz spódniczki?
Nie, nie, to dla mojej dziewczyny, to dla koleżanki, dla siostry, dla mamy.
Nie, masak. A pokaż szafę, co masz w szafie, bo ja nie widziałem, co masz w szafie, pokaż szafę.
W szafie, no dobra, no.
Co to jest? <laughs> Co to jest? Ej, ty spódniczki nosisz?
No ale to jest mojej siostry, no.
Masakra, ej, on zabiera jakieś spódniczki, to dziewczyny noszą spódnice, a nie chłopacy.
A skąd wiesz, że nie poznam jakiejś kobiety tam ładnej i ten?
Nie, ej, dobra, okej, zobaczmy teraz, Alek wziął śmieszne rzeczy. Idziemy teraz zobaczyć, co weźmie Sebek. Tutaj mieszka Sebek naprzeciwko, Alek dalej się pakuj, weź zbieraj to wszystko, a później zebraj, albo dobra, te kartony możesz mieć, później sobie zbierzemy. Idziemy teraz sobie do Sebka.
Dobra.
Idziemy do Sebka, zobaczmy, co Sebek ze sobą zabiera, później pójdziemy do Patty, wtedy ja szybko i wyprowadzka. A zobaczycie dokąd, więc oglądajcie dalej. Okej, Sebek ma mnóstwo rzeczy, o, chłop się pakuje i to naprawdę mocno. <laughs> Ej, ta wyprowadzka jest dosyć, dosyć duża, dosyć duża. Otwieramy. Halo, Sebek, jesteś? Sebek!
Halo, kto mi tam wchodzi na chatę? Halo?
O, cześć, Sebek!
Siema, siema, co tam?
Przyszedłem zobaczyć, co...
Pakujesz się?
Tak, ja już się pakuję, ale co ty bierzesz, jestem ciekawy. Co Sebek zabiera?
No słuchaj, no chodź, jeszcze na górze nie byłem, mam sporo rzeczy do zabrania, pomożesz mi, dawaj za mną.
Ciekawe, jestem bardzo ciekawy, co ze sobą zabierasz.
Chodź, zacznijmy tutaj od łazienki, bo w łazience mam chyba najwięcej rzeczy. Zobacz na to.
Okej.
Słuchaj, kibla nie będę brał ze sobą, ale weźmy szczoteczkę, bo trzeba myć zęby.
Okej, wziął szczoteczkę, aż rozwalił blok.
Tak jest, tutaj jeszcze mydło wezmę.
Uważaj na bloki. Okej, mydło bierze, mydło bierze.
Czekaj, muszę je rozbić, cyk, o, do plecaczka elegancko. Lusterko weźmy tutaj jeszcze chusteczki.
Lusterko bierze. Chusteczki.
Szafek nie biorę. Dobra, czekaj, co by mógł tu jeszcze wziąć?
Okej, wziął wszystkie rzeczy z tego, dobra.
O, ręcznik, ręcznik, ręcznik zabieramy.
Ręcznik, Sebek swój ręcznik zabiera. Ej, a ja mam taki fajny koc w ogóle.
Dobra, drugi ręcznik.
Ty chciałbyś mój koc? Ja bym, ej, ja wezmę swój koc.
Jak kot?
Ty, popatrzcie, ja zabieram na przykład swój koc tutaj biorę. Mam taki fajny koc na sklepie.
Ty to weź mi jeden, weź mi jeden, bo ja kołdry nie biorę, ja miejsca nie będę miał, ja mam tyle rzeczy do zabrania.
Taki wielki. O, SmileSlow Team! Zobaczcie, taki mam fajny, wielki koc. Jest dostępny na moim sklepie smileslow.pl. I on jest taki naprawdę wielki. Tutaj się zmieszczą normalnie dwie osoby, fajny sklep. Zapraszam was i też do tego są poduszki, szaliki na smileslow.pl. SmileSlow Team! <laughs> Dobra, a teraz zobaczmy, co Sebek bierze.
Teraz słuchaj, bo kibla nie będę brał, bo jest za ciężki, ale przepychaczka pewnie się przyda, nie?
A co ty mnie wziąłeś?
Jak gdzieś tam będziemy.
Pokaż, co ty wziąłeś?
No przepychaczkę wziąłem, zobacz tu, o.
Ty serio bierzesz przepychaczkę do kibla?
No może się przydać, nie?
<laughs>
A jak nie będzie w drugim miejscu, wezmę lepiej ze sobą i tu papier toaletowy to też, bo korzystam.
Nie, no bierze. Ty nawet... Czekaj, bo nie widziałem. Co wziąłeś?
No to papier toaletowy, o taki.
Papier toaletowy, serio, wy takie rzeczy bierzecie? Nie.
Wszystko trzeba zabrać.
Ten bierze...
Dobra, łazienka w miarę czysta, to chodźmy tutaj.
Alek bierze kibel, Sebek bierze papier toaletowy. Co oni biorą za rzeczy, tragedia.
Idziesz, patrz, bo jeszcze tutaj mam rzeczy, mam taki smoczek, ja co wieczór z niego sobie piję, to też sobie go wezmę.
Czekaj, bo nie widzę, co ty bierzesz, czekaj.
No tutaj taki smoczek, ale to nieważne, nieważne, co ty się pytasz w ogóle.
Co jest, serio? Ty bierzesz smoczek?
Tak jest, tutaj jeszcze wezmę misia, o, misio, Tadzio to jest, Tadzio fajny chłop.
Ja, nie, no masakra. Poka, Tadzio, ty masz misia?
No Tadzio zawsze ze mną śpi.
Sebek, ale ty masz 20 lat.
No, ale to jest Tadzio, o co ci chodzi? Weź się ogarnij. O, dawaj mi go, dawaj, dawaj, Tadzia!
Sebek ma misia, Sebek.
Tadzia, dawaj! No.
Masz Tadzia, ej, Sebek ma misia, on jest taki stary, a ma misia, Sebek.
Dobra, co by tu jeszcze wziąć? Ty, a ty będziesz komentował, czy mi pomagał? Dawaj, tutaj mamy tego do rysowania jeszcze.
A co ty jeszcze bierzesz? Do rysowania coś jeszcze bierze, wow, ej, ja to znam, ej, ja to wiem.
Dawaj mnie to, dawaj mnie to, nie zabieraj mi tego.
Bo to do mnie to wypada. A co jeszcze bierzesz?
No, dobra.
Jakieś książki? To masz jakieś czasopisma? Co to jest?
Nie, książki, no w sumie będę czytał, to wezmę je, nie?
Jakie ty masz koszulki w ogóle? Ej, co to jest?
Ale mam paczki pełne.
Co to jest za koszulka? <laughs> Sebek, Sebek!
No, zostaw moje koszulki, ja też zabieram.
Sebek, co ty masz za koszulki jakieś?
O, i Emilka, Emilka tu, ja zapomniałem o Emilce, patrz, ja jej szukałem.
Nie. Nie, co masz za rzeczy? Serio, ty bierzesz jakieś misie, jakieś koszulki różowe?
Dobra, zabieramy ją.
Nie, no tragedia.
Okej, to zostaje. Plakaty, moje plakaty musimy wziąć.
Okej, jakieś bierze plakaty, jeszcze jakieś tu księżyc bierze.
Tutaj, o właśnie ten księżyc, księżyca mi brakowało.
Jest jeszcze smoczek.
Dobra, zabieram ze sobą.
Dobra, okej, to idę zobaczyć teraz.
I kwiatka, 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 kwiatek najważniejszy, o, dobra.
A co to są za buty kolor? Uuu, i jakie ty masz buty.
No buty są moje, zmieniam sobie kiedyś, nie?
Ej, widzowie! Ej, robimy buty?
Zabieramy.
Robimy buty na moim sklepie? Chcielibyście buty albo coś innego? Napiszcie w komentarzu, co byście chcieli na moim sklepie, jestem ciekawy, napiszcie.
O, kolorowe, pomarańczowe, czerwone.
Może jakieś inne bluzy, może, nie wiem, mam skarpetki też, patrzcie, mam skarpetki. Ale co byście wy chcieli? Napiszcie w komentarzu, jestem ciekawy, na moim sklepie. I lajkujcie sobie komentarze, największy komentarz z lajkami, to ja to robię na sklepie. <laughs> Ej, takie wyzwanie, challenge. Zobaczę, ale zobaczę pierwsze, co napiszecie. Okej, dalej skupmy się.
Ty, słuchaj, mam pytanko do ciebie, bo tutaj mam ciężki sprzęt do przeniesienia, nie? Cała siłownia z góry.
Gdzie ty jesteś?
Pomożesz mi?
Czekaj, gdzie ty jesteś?
No tu u góry, do góry, gdzie ty poszedłeś?
U góry, u góry, u góry, no gdzie?
No tu.
Co Sebek chce? <gasps> Sebek, ty chcesz zabrać siłownię?
Tu mam siłownię, ciężary.
Nie, nie, Sebek, to nie zmieścimy tego do auta, nie, nie.
Nie ma opcji, zabieram moje ciężary, bo to są moje, wiesz ile ciężko pracowałem na nie.
Nie, my tego nie zmieścimy, Sebek nie ma miejsca na ciężary, bo one są zbyt ciężkie i zbyt duże.
A czym ja to będę... Nie, ja tego tu nie zostawiam, ja to zabieram, komplet to komplet i ja nie wiem, ty swoje ciuchy zostawisz, a to zabierzemy.
Ale nie mamy tyle miejsca, Sebek. Nie mamy tyle miejsca.
Dobra, no to na dach wsadzimy, nie wiem. Musimy to wziąć.
Nie. Ja tego nie biorę, idę do Patty. Dobra, a Sebek przegina.
Ej, jak to nie bierzesz? Chodź tu.
Sebek przegina, on chce ciężary, on chce tego, za dużo mi rzeczy, o, do wyprowadzki tyle rzeczy, no. O, a do piłkarzyki możesz wziąć, piłkarzyki są fajne. Idziemy teraz zobaczyć, co Patty bierze. Jestem ciekawy, co zabiera ze sobą dziewczyna. Jako jedyna, a nie, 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 czekajcie, bo są dwie, sorry. Jest Livia, jeszcze pójdziemy do dwóch dziewczyn, zapomniałem o Livii, sorry. Livia, jest jeszcze druga dziewczyna, która dołączyła do naszej wioski. Pójdziemy do dwóch dziewczyn, a ja zapomniałem o niej mówić w ogóle. Dobra, idziemy pierwsze do Patty, później do Livii. Teraz przyspieszmy tempa, bo zaraz musimy się wyprowadzać. Dosłownie za jakieś 5 minut się wyprowadzamy, więc szybko pospieszmy się. Patty, Patty, Patty! Puu!
Halo, halo!
Co zabierasz ze sobą, Patty?
O, cześć!
Co zabierasz?
Dobrze, że jesteś, bo ja jestem daleko w polu, musisz mi pomóc to wszystko wynieść.
Co jest? Ile żarcia?
No zobacz, ile mam przygotowane, wynoś to tam na zewnątrz.
Patty!
No jedzenie musimy zabrać, no bo przecież jest potrzebne, nie wiem, czy tam będzie coś do jedzenia.
Patty, po co ty... Ile ona jedzenia bierze? Po co nam tyle jedzenia? Ty bierzesz kanapki na drogę?
No tak, no muszę też dla was, bo zaraz będzie Patty, masz coś do jedzenia, zawsze się pytacie.
<laughs> Ona bierze chleb na drogę, patrzcie na to. Patty jest zawsze miła, ona robi kanapki na drogę.
No i słuchaj, tutaj moje okulary też, bo ja noszę okulary i musimy zabrać wszystkie.
Ile okularów! Wow! Ile okularów?
Wszystkie musimy zabrać.
Ej, słuchajcie, robimy okulary na sklepie moim. Smileslow. Ej, dobra, wiecie co? Robimy okulary? Ty, tak? <laughs> Napiszcie w komentarzu, czy robimy okulary, zrobimy eleganckie, znaczy nie takie, takie nie, ale nie mam gdzie tu pokazać wam, nie mam pokazać czego, ale piszcie. Dobra, weźmy teraz w takim razie okulary, to jest dobry pomysł, żebyśmy zrobili, Ale Patrycja, ty dużo rzeczy, nie wiem, czy to wszystko zmieścimy, wy strasznie dużo rzeczy bierzecie.
Ale zabieramy, to musi być, ale słuchaj, ja też zawsze na wszelki wypadek zabieram różne rzeczy i słuchaj, pomyślałam, żebyśmy zabrali to łóżko szpitalne, jakby się komuś coś stało, nie?
Łóżko? Nie, no masakra, masakra, dobra, to jest za dużo, ej, to bez przesady.
No i drukarkę, bo trzeba też, muszę wydrukować.
Drukarka, jaka wielka drukarka! Nie, no za duża drukarka, ty nie, tego się nie zmieści.
Ale ja potrzebuję, bo ja muszę też kserować, drukować i odbijać i w ogóle.
Nie zmieści się tyle do auta, nie, no masakra, nie wytrzymam.
Ale muszę zabrać, bo ja muszę wydrukować dokumenty w międzyczasie.
Ta prowadzka jest zbyt duża, nie? Ta prowadzka jest za duża, za duża. Dobra, a kamerę, sprzęt tego to jest najważniejsze.
No wszystko, no mówię ci, ja jestem daleko w polu, cały czas po prostu muszę to pakować i już nie daję rady.
No to zabieraj. Okej, no to pokazuj, pokazuj, co zabierasz. Wtedy musisz wziąć do rączki.
To radio też, żeby sobie...
Bierze kamery, bierze głośnik, radio, dawaj szybko, no.
Radio też, żeby sobie ten...
Co bierzesz?
No i przede wszystkim musimy sprzęt komputerowy. Chodź do góry, szybko, szybko. Tutaj jest mój właśnie sprzęcior.
Okej, idziemy.
Zabieram moje monitory.
Sprzęcior. Uuu, cały sprzęt bierze, a Sebek nie wziął swojego.
Uwaga, klawiatura, myszka, komputer.
<laughs> Sebek nie wziął.
Będę nagrywać, bo nie mogę zostawić widzów bez odcinków. Tutaj, chodź, ciuchy. Ciuchy trzeba zabrać.
Uuu, jakie ciuchy.
No, zabieram, zabieram, naprawdę.
Ale ładne, ale ładne.
Ej, uważaj!
Takie ładne jak moje SmileSlow Team też są kolorowe.
No, no.
Na smileslow.pl są też fajne.
Zabieram wszystko. Okej, buty.
Okej, tutaj też lalkę ma.
Dobra.
Ty też masz lalkę, serio? XD.
No tak, a co?
Ja coś piszę. <laughs> Dobra, Patrycja zabiera dużo rzeczy takich dziewczyn. Ej, ale masz tutaj fajny perfum jakiś. Czekaj, wrzucę ci lalkę.
No to też muszę zabrać i szczotkę, i grzebień, proszę bardzo, też wszystko zabieram.
Jaki fajny perfum, wow. Ej, a to stanowisko takie swoje, co dziewczyny mają, jak to się nazywa? Swoje toaletka.
Toaletka.
A toaletkę też bierzesz?
Tak.
Też bierzesz taką wielką toaletkę?
Tylko że to jest lustro, ja nie wiem, czy to się zbije, ale dobra, zabieram to, zabieram to, zabieram.
Patrzcie, zabiera toaletkę całą. Ja, toaletkę swoją. Ja się nie znam.
No trzeba gdzieś się tam malować, perfumować.
Ja się nie znam, bo ja nie wiem, czy toaletkę, ja takiej nie mam, widzowie. A wy dziewczyny macie taką toaletkę? Ja się nie znam, nie wiem, co to jest. Dobra, no to w takim razie dywan, <laughs> nawet dywan, serio?
Dywan zabiorę, bo taki ładny jakby. No zabiorę, zabiorę, tylko coś nie mogę go zabrać.
<laughs> Nie, dobra. Okej, dużo, dużo rzeczy spakowaliśmy, bardzo dużo.
O.
Idziemy teraz jeszcze zobaczyć do Liwii. Co druga dziewczyna weźmie jakie rzeczy? Idziemy. O, co jest? Sebek przyjechał tirem!
Halo, przyjechałem, nakładajcie tam.
Nie, no masakra, nie, no serio Sebek, co ty tira wziąłeś nawet ciężarówkę?
Ło!
No dawaj, dawaj, pakuj się, wszystko zapakować trzeba.
Nie, no dobra, ej, Sebek przyjechał wielką ciężarówką, jaka ciężarówka, jo.
Tu będziemy pakowali wszystkie rzeczy.
Dobra. To Sebek, słuchaj, o, uważaj, uważaj, oj, bo jeszcze mnie.
Ej, sorry, sorry.
Słuchaj, Sebek, to weź pojeździ i zbierz wszystkie kartony, dobra? I moje też, bo ja też jestem spakowany, zobaczcie, też to jestem spakowany, tu są moje rzeczy.
Ciebie, dobra, zaczynam od Alka. Albo od Liwi.
No to weź w takim razie, czekaj, dobra, to jedzie Sebek, to, ale czekaj, no dobra, to zacznij pakować po prostu. No, okej.
Okej, pakuję.
To jedzie Sebek. Sebek zabierze teraz rzeczy Liwii, idziemy zobaczyć, co Liwia jeszcze bierze, tutaj ta dziewczyna. Ona jest nową naszą osobą, to Sebek jeździ po domach i zbieraj wszystko.
Gaz do przodu, o teraz.
Sebek będzie jeździł. Uważaj, Sebek!
O, trochę tego porozjeżdżam.
Jojo! <laughs> Sebek, uważaj, co Sebek robi.
Ciężko się tym jeździ, ciężarówką długo nie jeździłem.
Nie no. Dobra, to Sebek zbiera, a my idziemy zobaczyć do Liwii. Liwia! O, jest Liwia. Cześć Liwia, co zabierasz?
Co ciekawe, co ona coś chyba nie mówi. Mikrofon jej się popsuł, więc nie mówi, ale będzie później gadała normalnie. Livia ma mikrofon. Dobra, to co, pokaż tak po prostu, co zabierasz. Tutaj w skrzynce masz? Okej. Okej, co Livia zabiera? Patrzmy. Mamy jej rzeczy. Akwarium, zaklęta książka, fajerwerki, plecaki, sztabka złota, jakiś miecz emeraldowy, pralka, nie, czy dryer. Ej, co ona zabiera? Zmywarkę? Serio? Jakieś rakiety, strój, bierze prysznic, kibel, wannę, stol, krzesło, skrzynkę, fotel, chleb, kamienna łopata, laptop. Ej, dużo rzeczy ona bierze. Dobra, lodówkę, nawet lodówkę bierze, serio, po co ci lodówka? A pewnie do rybków, bo Livia lubi jeść ryby. Dobra, okej, sporo tych rzeczy mamy, naprawdę sporo mamy rzeczy. Musimy teraz to wszystko zebrać. Jeszcze wam pokażę, widzowie, co ja zabieram i zaraz się wyprowadzamy. Za 2 minuty wyprowadzka, zbieramy się, przyjaciele!
Łotajojta, ja od Patrycji dopiero zbieram.
Alarm, miło!
Okej, okej.
Za 2 minuty się zbieramy, 2 minuty i się zbieramy. Tutaj wam pokazuję dwie, albo dobra, trzy, dobra, nie, jedna minuta. Jedna minuta, ostatnia minuta. Ostatnia minuta.
Pakuj, Patty, szybko.
I lecimy w takim razie.
Dobra, wariamy, lecimy!
Weź moje kartony też sobie zbierz. Szybko zbieraj to.
Dobra, zbieram, zbieram, ale mało miejsca jest.
Okej. Co zabiera SmileSlow? Co zabieram ja do wyprowadzki? Ja zabieram swoje pluszaki, czyli... <laughs> Też o pluszaki, się śmiałem z nich, ale też o. Zabieram swoje książki, bo lubię czytać. Biorę książki. Zabieram swój telewizor, bo lubię oglądać. Zabieram swoje picie, bo lubię pić. Tutaj swoją kolkę, tak elegancko. Lubię też hot dogi, lubię jeść, więc hot dogi też zabieram na trasę, żeby jeść. Zabieram swojego kwiata jednego, żeby posadzić, też to jest ważne. Zabieram książkę kolejną, którą do czytania. I najważniejszy sprzęt komputerowy. Muszę zabrać sprzęt komputerowy, czyli musimy zabrać kamery, patrzcie! Całe stanowisko zabieramy, bo będziemy nagrywać gdzieś indziej. Zabierzmy wszystko do środka, a Sebek już jeździ tym tirem, słyszę.
Tak jest, jest, ja już mam pozbierane.
Zabieramy komputer, zabieramy jeden, zabieramy kolejny, czwarty, ok, laptopa, zabieramy też kamerę, jedną, drugą, ok, szybko, bo za minutę wyjazd, za minutę wyjazd, zbieramy, zbieramy, zbieramy. Ok, zabrałem tutaj, to wystarczy, ok, kamery swoje mam, mam, dobra. No to w takim razie wszystko mamy, to ja zabieram, a jeszcze zabiorę, a bo dobra, to wystarczy. Ok, nie ma czasu, lecimy, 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 bo nie ma naprawdę, już się kończy.
A nie, bo jest problem, my przeładowane busa mamy przeładowane.
A jeszcze rybki, rybki jeszcze. Jeszcze moje rzeczy, bo ja jeszcze rybkę wziąłem. Rybki, zmieści się?
Ale nie damy rady, bo już jest pełno, full.
No dobra, jakoś się zmieści, no rzucę tam. Dobra, macie wszystko pozbierane? Okej, jeszcze
Tak jest.
Mamy!
busa! Alek, dawaj busa, musimy je wtedy odjeżdżać.
Jako busa, ja swoim Mercedesem przecież jadę.
Ja tu jest... Jedziesz Mercedesem? To Patty jedzie... A, dobra, to ja pojadę z tobą. Okej, no dobra.
To dawaj, Patty, skakuj.
Dobra.
Okej, no to w takim razie zobaczcie.
Lecimy!
Patty jedzie ze Sebkiem, a Livia jeszcze, a co z Livią?
Liwię na pakę weźmiem.
Czekaj, Liwię musimy. Ej, tu jest miejsce, nie ma... Jak gdzie na pakę ona spadnie z tego? Potrzebujemy jakiegoś auta lepszego. Alek, jakiś...
Do bagażnika, do bagażnika.
Do bagażnika? <laughs> Nie, to jest zły pomysł.
A czemu to jest Livia, to swoim...
Czekaj, czekaj.
A ona ma swoje auto? Livia, swoje auto bierz!
No ma Sparta, nie?
Ona powinna mieć swoje, przecież ostatnio w odcinku był taki kociany.
A dobra, no to weź wtedy. Okej, każdy pakuje się do swojego auta, zobaczcie, jakie super auto. Dawaj, naprzód. I wtedy wyjeżdżamy po prawej stronie. Patrzcie, wyjazd, wyjazd, wyjazd.
Prowadź, Alek, bo ja szybko nie będę jechał.
Tylko czekaj jeszcze Liwię, na Liwię czekamy.
Dobra.
I wszyscy powoli.
No Livia i poszła po auto.
Powoli wszyscy wyjeżdżamy z wioski. Jest wielka wyprowadzka, uwaga, to jest ten czas. Jeszcze Livia, czekajcie za Liwią, bo ona nie może. Livia, dawaj! Daj, Livia jeszcze.
Fura, Livia, gdzie masz furę?
<laughs> Dobra, i wyjeżdżamy, ja cię kręcę.
Dawaj, Livia, dawaj.
O, jedzie, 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 jedzie.
Jedzie? Dobra, dawaj Livia koło
Jedzie,
Jedziemy!
nas. Bliżej, bliżej poważnie.
dobra.
No, okej, no to w takim razie jedziemy powoli, powoli, prr, żebyśmy się nie wali.
O, czekaj, o, ciężka ciężarówka.
Uważajcie! Uważajcie, uważajcie, uważaj, bo jeszcze przyjedziesz.
No ej!
Nie no, masakra.
Nowe
Nie
Powoli,
auto jest, a
mogę
koło siebie.
nie.
wyhamować, bo mam przeładowane.
Koło siebie blisko, koło siebie blisko może. Dajmy tak równo w rzędzie, równo w rzędzie.
Posuń się, no.
I wtedy dajcie full speeda na W i żebyśmy jechali prosto. Dobra, no, okej.
Dobra, dobra, dobra.
Ale koło siebie, no. <laughs> Dobra, zaparkuj, prr.
No czekaj, bo tu się ciężko steruje.
Dobra, i teraz jedziemy.
To jest, bus przeładowany.
3, 2, 1, teraz klikajcie, jedziemy, rura, no prosto, przed siebie.
Jedziemy.
Oj, to masz za szybko, musisz trochę zwolnić. Jedziemy, odjeżdżamy, odjeżdżamy, no jedź!
A, dobra. A, to kazałeś zwolnić, to zwolniłem.
Ale nie tak mocno. Dobra, i odjeżdżamy wszyscy ze Smilelandii, żegnamy się i machamy do Smilelandii. Pa, pa, Smilelandia, pa, pa!
Pa, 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 pa.
Pa.
Machamy i robimy wielki wyjazd. Wyjeżdżamy całkowicie i zobaczycie zaraz dokąd. Musimy troszeczkę drogi, nas czeka bardzo, bardzo, ale to dużo. Drzewo tam... Co jest? Ty widzieliście to drzewo? Drzewo było przechylone.
No, wychyliło trochę.
No, one się jakoś podpierało coś.
A dawajcie, dawajcie. Ej, tam jest ziemia w ogóle, jakie rzeczy. Będziemy zwiedzać krajobraz, dawajcie, jedziemy za nami. No i zobaczmy dokąd. Widzimy się zaraz.
Jadę, jadę tym ciężarówką.
I uwaga, uwaga, dojeżdżamy, prawie jedziemy, jedziemy we trójkę. Zobaczcie, jest Livia, jestem ja, Sebek wyprzedza. Uwaga, dokąd dojeżdżamy, dokąd wracamy. To jest wielka chwila. To jest nasza główna wyprowadzka.
Zaraz się wszyscy dowiedzą.
Paliwo się kończy powoli.
Uwaga, uwaga!
Kto zgadnie, kto zgadnie, dokąd wracamy? Kto zgadnie, dokąd się wyprowadzamy? Uwaga, kto poznaje tą drogę? Poznajecie, przyjaciele? Poznajecie to? Poznajesz, Alek?
Ja poznaję.
Ja poznaję!
Tak!
Ja cię kręcę!
Ja też!
Wracamy! Nie powiem, widzowie, napiszcie w komentarzu, dokąd wracamy, niech widzowie zgadną. Po tej drodze, po tej ścieżce, po tych budynkach, które się powoli pojawiają. Dokąd my wracamy? Napiszcie w komentarzu, a już jutro będzie odcinek z tego powrotu! Widzicie, tam jest mój, tam był mój stary dom! Zobaczcie, jaką mam fajną bluzę. Wow, co jest? Co się pojawiło? Co tak tutaj miga? Wow, na moich rękach to jest? Widzicie to, widzowie? Kliknijcie, zobaczcie. Ale to się świeci. Wow.